What the fuck going on, Wheelers?
G T I, yeah, that shit go phone. Right at that, and my bitch to the tone tone.
Siemaneczko, moje mordeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie trochę nietypowy odcinek, ale jeszcze przed tym zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, bo jeszcze tylko sześć subów i będzie losowanie na dwa razy dwadzieścia złotych Paysafe Card. Ale w dzisiejszym odcinku chciałbym wam powiedzieć o czymś niesamowitym. Wpatrzcie w prawy górny róg na moje gemy, widzicie to? I ja nie wydałem aż dwieście czterdzieści złotych. Czekajcie chwilę. Nie wydałem aż dwieście czterdzieści złotych na te gemy, bo patrzcie, bym musiał wydać dwieście czterdzieści złotych, tak jak mówiłem cały czas. Ale tego nie zrobiłem i to jest spowodowane tym, że Supercell miał wyciek. I jak sobie weszłem na zagranicznego YouTube'a, wyskoczył mi jakiś YouTuber, klikłem w niego i zrobiłem wszystko to, co on. I po prostu mam te gemy teraz. Jeśli wy byście chcieli te gemy, y, to powiedzmy na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji wrzucam poradnik, jak zrobić te gemy. Czy jak dostać ogólnie te gemy, bo to jest bardzo proste, to jest zaledwie sześć, siedem, pięć minut nawet roboty. Zależy jaki kto ma telefon, jak szybki, no to pięć minut, cztery nawet. No i po prostu będziecie mieli tyle gemów co ja i jeszcze w kolejnych odcinkach pojawi się, y, jak to się nazywa, pojawi się to kupywanie karnetu, otwieranie megaboxów. No ale to by było na tyle, co chciałem wam powiedzieć i jak mówiłem, dwieście pięćdziesiąt subskrypcji i pokazuję wam, jak zdobyć gemów, wie-, gemy, więc zapraszajcie znajomych do subskrypcji tego kanału. Ja się z wami żegnam, yo.